Słońce. Jadę przekuwać nos i zabieram Was ze mną. Nie wiem, czy pamiętacie, ale przez jakiś czas miałam podwójnego nostrila z jednej i z drugiej strony nosa. Dzisiaj szaleję i robię podwójnego nostrila na ringu, takim specjalnym kółeczku, który też służy do gojenia. No i zobaczymy. No to lecimy. Ale masz ładne spodenki. Lu. Prosto z Hogwartu. O, ten zapach.
No nie. Dobra, w środku czyścimy. Dobra. Teraz sobie wymierzymy na osiem milimetrów. I uwaga. trzy, dwa, jeden i hop. I otwieramy oczków.
O Boże.
Jest w porządku?
Tak jest.
No i tutaj właśnie trzeba było się przecisnąć. I już mamy jeden założony.
Oh.
Do góry.
Dzień dobry, właśnie robię śniadanko i dzisiaj jedziemy sobie na tripa do takich ruin zamku, które y, przez wiele lat uważano, że to są ruiny specjalnie wybudowane dla y, bardziej y, takiego uroma- uromantycznienia parku, żeby to miejsce wydawało się takie bardziej gotyckie, romantyczne, tajemnicze. Natomiast stosunkowo niedawno jednak odkryto, że badania archeologiczne dowiodły, że to jednak nie są specjalnie wybudowane ruiny, tylko po prostu kiedyś tam był zamek, no i zamienił się w ruinę. Także dzisiaj tam jedziemy i zabiorę Was ze sobą. Zobaczymy, jak tam jest, bo widziałam zdjęcia w takiej jesiennej aurze i bardzo mi się podoba ta miejscowa. Chciałabym tam nagrać kiedyś film, a na pewno zrobić zdjęcia. No, no to zaczynamy. Kolejny dzień.
Patrzcie, jak tu pięknie. Pierwszy raz tu jesteśmy, nie?
You talking to me?
Tak. <laughs>
Tak.
Pięknie jest tutaj. Bardzo bajkowo. Uśmiechniesz się? Uśmiechnij się do moich widzów. Powiedzcie, jak wam się ostatnio podobał film Patryka o jego poprzednim wcieleniu. Miło ci się nagrywało?
No właśnie. No fajnie było powrócić przed kamerę po prawie rocznej przerwie od jakiegokolwiek kontaktu z kamerą. No, było fajnie.
Właśnie idziemy do mauzoleum <laughs> i Patryk to fajnie spuentował, że wszyscy turyści idą do zamku, <laughs> a my idziemy do zwłok, więc coś w tym jest. Drodzy Państwo, jesteśmy w domu. No przyznacie, że las to jednak las. Las naszą świątynią. <laughs> Łucja zasnęła w nosidle.
Right.
Coraz częściej się już nosimy, bo ma e, stabilną głowę. Wiecie, nie opada jej tak w dół, ani tak do tyłu, jak było. To chyba był najgorszy czas. Jak jej ta głowa tak opadała, to tylko tak, dmuchaliśmy i chuchaliśmy i pilnowaliśmy tej głowy.
No na samym początku.
Strasznie się bałam o tę głowę. No ale już jest lepiej. Ojej.
O, jak stromo.
No, droga wygląda niebezpiecznie. Dobrze, <laughs> że nie wzięliśmy wózka, <laughs> bo byłoby słabo.
O Jezu.
Co robić? Idziemy w dół?
Czyli jesteśmy w dupie.
<laughs> Nie no, pójdziemy, to aż tak źle nie jest. Damy radę. Ło, albo nie. Pięknie jest tak z dala od ludzi. Oh, można naładować baterię z moim ulubionym człowiekiem. Mówię o tobie, a w zasadzie z ulubionymi ludźmi, bo jeszcze z Lusią.
No właśnie.
Słuchajcie, taką stromą trasę przed chwilą pokonaliśmy. Ja szłam z Łusią, no i najadłam się trochę strachu. Patryk musiał nas asekurować, ale przeżyliśmy. <laughs> Ale przygoda niezła. No i proszę Państwa, cel naszej podróży. Ruiny starego zamku. Patrz, tutaj coś jest. A nie, <laughs> tu nic nie ma, <laughs> ale myślałam, że jest.
Trochę mi to przypomina scenerię Antychrysta. Ciekawe. Ruiny zamku Stary Książ znajdują się w Wałbrzychu. Jest to średniowieczna warownia, na której dziedzińcu odbywały się turnieje. Zamek spłonął w niewyjaśnionych okolicznościach pod koniec drugiej wojny światowej. Wiąże się z tym naprawdę niepokojąca historia. Podobno krążą tam różne zjawy, o których opowiem Wam w osobnym filmie. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie o tym posłuchać. Sam zamek Książ, który znajduje się niedaleko ruin, nawiedza duch myśliwego z upiornymi psami, zwiastujący nieszczęście duch Czarnej Damy oraz duch kobiety, na której naszyjnik z pereł została rzucona klątwa. Strach pomyśleć, co czai się w tych ruinach. Energia tego miejsca, mimo że jest ono niewątpliwie piękne, była dla mnie momentami nieco przytłaczająca. Podczas podróży powrotnej najedliśmy się strachu, ponieważ zasiedzieliśmy się w ruinach i kiedy chcieliśmy wracać, zapadał już zmrok. Niestety zgubiliśmy się w lesie i długo szukaliśmy drogi powrotnej. G P S nie działał, a znaki na szlaku okazały się zgubne i kilka razy musieliśmy się wracać. W pewnym momencie, kiedy było już bardzo ciemno, ja miałam rozładowany telefon, a Patryk prawie na wyczerpaniu baterię. Myślałam nawet, że nie wyjdziemy z tego lasu i po prostu będziemy musieli się wrócić do ruin i tam spędzić noc. Ale kiedy nagrywałam te ujęcia, nie wiedziałam jeszcze, co nas czeka. No i idziemy, Łusia. Oj, tutaj chyba musimy zejść. A tu jest brama główna. Drzwi tutaj są. O, tak. A tutaj jest taki piękny las. Taki piękny las. Jak oceniasz dzisiejszy wypad?
No, był wymagający i zaskakujący w wielu aspektach, ale udany, nie, Luka?
Udany. Mam tutaj paczkę, którą wysłała mi Emi z kanału Ja Ci Dam Japonia. Emi prowadzi sklep, gdzie są różne takie, wiecie, przysmaki japońskie, herbatki, kosmetyki. No i właśnie wysłała mi paczkę i chciałabym razem z wami ją otworzyć. Za kamerą jest Patryk, a tutaj towarzyszy nam Lusia. Jesteśmy wszyscy w trójkę i będziemy otwierać sobie paczkę, także ja już ją przecięłam.
Dokładnie.
Coś, coś lodowego, coś winogronowego, no dużo smakowitek. Coś, nie wiem, chyba też winogronowego, tak to wygląda. Tutaj matcha latte, lubicie matcha latte? Dajcie znać, czy lubicie matcha latte. Ja uwielbiam matchę i wszystko, co z matchą związane. Co to jest? Ej, to jest ba- to jest balsam w sztyfcie, O smaku chyba maczy zielony, zobacz!
Myślisz? A rzeczywiście.
Jakie jaja! Tu są jakieś ciasteczka w kształcie grzybków.
To są ciasteczka, czy może to są takie jak...
Chyba. Tutaj jest...
Aha, myślałem, że to jest to, to corn... Jak to na Halloween się je coś takiego.
Nie, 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 candy corn nie. To są, to są jakieś ciasteczka, ale wyglądają jak grzybki, takie wiecie, idealne dla jesieniar.
Candy corn.
<laughs>
O, to poki, to ta klasyka.
To są poki. No, klasyka matcha.
O jakim smaku? Aha, no to kurczę.
<laughs> Czyli nie będziesz, nie będziesz mi jadł. <laughs>
<laughs> No bo ja nie przepadam za matchą.
No. Tutaj kolejna matcha. Matcha milk? Jeju, a to jest coś po, po angielsku? Nie, nie ma żadnych... Muszę się Emi zapytać, ale wygląda e, smakowicie.
To może to, może to jest po prostu do dodania do tego, do mleczka, taka czy jakby kakao, tylko w formie...
Smakowitek. Może tak, może to jest idealna równowaga między matchą a mlekiem. I wystarczy to wsypać, zalać i masz idealną matcha latte. Tak może też być. Sota, nie jedz ziółek. Hej. Socia, co ty robisz?
<laughs>
Wypadł z ołtarza. <laughs>
No trudno.
Dobra, lecimy dalej.
Cała rodzina to cała rodzina.
To jest kolejna. To są cukierki o smaku maczy. Emi, co ty zrobiłaś?
Cukierki?
To są cukierki o smaku maczy.
Tam kot też się czai.
Tam też jest kot, tak. To są cukierki autentycznie o smaku maczy. Zobaczymy. Tutaj są cukierki, patrz, na opakowaniu. Cukierki.
Mhm. Ale jest tutaj też coś innego, jakiś napój, więc... Chyba że to ma przedstawiać po prostu matchę.
Premium Matcha Milk... Nie, Premium Matcha Milk Candy. Cukierki. O, oczywiście, kot znalazł karton. <laughs> Już wchodzi do kartonu.
Kota odsyłamy do Japonii.
No właśnie, Emi, wysyłamy ci kota. <laughs> A to jest coś melonowego. Ty lubisz melon?
Yy, no zobaczymy.
Jest tu napisane, co to jest? Melon, no, no.
Otworzymy, to się dowiemy.
Tak, zaraz będziemy otwierać i wszystkiego się dowiemy. Co tu jest, co to jest? Będziemy smakować. No to smakujemy. Najpierw yy, mam to, to są te grzyby, to są te grzyby. E, słuchajcie, o tutaj to są, otwiera. Co, kochanie?
Luka.
Łusia też chciałaby coś zjeść, ale niestety no jest za mała na takie rzeczy.
Hej.
Dopiero co jej zaczęliśmy dietę rozszerzać.
To nie Lusia jakby to, to, to.
Ale pachnie truskawkami, to będzie ci smakować.
Oj, patrz, główka.
<laughs> Główka.
O nie, czekaj, to weź połowę.
Mmm, dobre.
Ej, fajna nawet.
Ale takie truskawkowe, takie to są twoje smaki.
To mi się kojarzy z czymś takim, co było.
Co ta?
Możliwe, że to jakiś Milky Way truskawkowy. Kojarzy ci się coś takiego?
No, no, no.
No, no i oczywiście ten wafelek, który którego by nie był.
Ach, japońskie słodycze, uwielbiam.
Fajne. Ty jeszcze...
Teraz coś winogronowego. To są chyba jakieś żelki albo coś.
Ty jeszcze nie wiesz. O, mocno. Takim trochę lekarstwem.
Lekarstwem.
A jakie to jest winogronowe?
Winogronowe.
Mm, to są takie mm, wykrzywiające mordę.
O! No.
No takie kwaśne mm, żelki.
No, kwaśne winogronowe żelki. A ja bardzo lubię winogrona, więc są fajne. Teraz czas...
Poczekaj, bo ja jeszcze nie skończyłem jeść. Ale dobra, otwórz, zobaczymy, co tam jest.
Teraz czas na to. To są, to jest coś z wodą, to jest jak, patrz, to jest jakaś piłeczka. To jest jakaś piłeczka. Tutaj też jest jakaś piłeczka.
Jaka, jaka, jaka piłeczka? Otwórz to.
Tutaj piłeczka. No tak teasuję. Co to będzie?
Jaka piłeczka?
Co to będzie?
Jaka piłeczka?
Piłeczki. To są piłeczki.
O, rzeczywiście piłeczki.
Oj, a pachną, wiecie jak co?
Pokaż, pokaż, pokaż.
Jak takie lodowe, lodowe cukierki.
O, a to jest miętowe bardzo, miętowe bardzo.
Dawaj.
Ale ja nie wiem, czy to powinniśmy mieć, bo to może nam zepsuć smak kolejnych rzeczy. Może sobie to na końcu zostawimy.
Oj tam.
Ale serio mówię, ojeju. To jest takie...
Taki quick, quick. No, taki żelek. Nie, spróbujmy. Może to są żelki po prostu.
Ale to jest, pachnie mi... Spróbuj to najpierw, powiedz, bo ja sobie nie chcę psuć dalszych smaków. Miętowe?
Nie.
Mm, to nie są żelki. To są takie galaretki.
Galaretki.
Takie galaretki, jak są w tych mieszankach jakichś tam.
No. Bardzo dobre.
Mm.
Ale wcale nie miętowe. Pachną miętowo, ale nie smakują miętowo.
No oczywiście, pachną jak może jabłkowo nawet trochę. Hmm.
To są właśnie te dziwne smaki, których trudno zdiagnozować.
Ale brakuje tam cukru trochę i czekoladki, nie? Żeby pasowały to do europejskich standardów.
<laughs> Europejskich.
E, galaretek.
Dobra, kolejne. To też są jakieś winogronowe, winogronowe cuda. O, i wyglądają jak winogrona.
Pokaż.
I pachną jak winogrona.
O!
Pachną nie, wiecie jak pachną? To pachnie jak taki aloes do picia.
A pokaż jeszcze raz. No, rzeczywiście, trochę tak.
No, dobra.
Ale też mi się kojarzy, mówię, z czym? Z jakimś takim skoszonym czymś.
No.
Takim, taką łąką.
Taką skoszoną trawą.
Ech, nie wiem, czy ten zapach mi się podoba. To jest żelek.
To jest po prostu, wiecie, żelek.
Mm, nie wiem, mi to nie podchodzi.
Znaczy, uzgodnijmy jedną rzecz. Ty po prostu, ty nie lubisz żelków.
No nie lubię żelków.
A ja lubię. Więc wiadomo, na kogo to będzie. Mała przerwa. Tutaj mam balsam do ust o zapachu i chyba może smaku nawet maczy. Zobaczymy. Wszystkie te rzeczy, które Wam pokazuję, są na sklepie Emi z kanału Ja Ci Dam Japonia, więc zostawiam Wam link w opisie. Opakowanie ma takie. A czy pachnie maczą?
Tak.
Pachnie maczą!
O, no, ciekawe. Ale to jest co, to jest do ust?
Niesamowite.
To jest?
No do ust. Czekaj, zmażę sobie moje... Moje teraz. Teraz mam tego, mam balsam, nie mam żadnego makijażu, także no, nie mam makijażu.
Ja... Na pewno.
No, ty też nie masz makijażu.
<coughs> No dzisiaj wyjątkowo.
I smakuje maczą. Chcesz trochę?
Ja nie, ja trochę jestem chory, przeziębiony, nie chcę się zarazić.
Mmm. A ty łysia chcesz?
A?
To są cukierki. Pachnie melonem.
Patryk jest tam, bo...
Ej, to się nie da tego ugryźć.
No bo to jest cukierek.
To jest do ssania. To jest taka...
No tak.
Czyli taki Werther's Original.
No taki tak.
Okej.
A ja sobie wezmę o smaku maczy cukierki, zobaczymy. I to już będzie ostatnia rzecz. A, tam sobie jeszcze jest poki. A to czekajcie. To są takie paluszki zamoczone w jakichś tam sosikach. <laughs> Paluszki w sosikach. Jejku. Mieliśmy dzisiaj długi dzień. Ach, pachnie maczą. To smakuje jak matcha latte z mlekiem. Autentycznie. Chcesz spróbować?
Nie, dzięki.
Patryk nie lubi maczy. Patryk jest kawoszem. Tutaj mam jeszcze maczę i tam jeszcze jest jedna macza, ale nie będę wam tego pokazywać, zrobię sobie później, ale z pewnością będzie pyszne, pyszne, bo to jest, wiecie, oryginalne, japońskie. E, dobra, <laughs> zobaczmy te poki e, maczowe. Ale to zjesz. Proszę, to dla ciebie.
Dzięki.
A to dla mnie. O, pachnie jak...
Mm.
Znaczy smakuje?
Mi nie smakuje.
No, bo to jest matcha.
Mm.
Nie, stop, ustalmy jedną rzecz. To była paczka tworzona dla mnie, tak? Powiedziałam Emi, słuchaj, uwielbiam maczę. No i zrobiła wszystko, żeby było z maczą, sorry. Poki maczowe, ym, balsam na ustach o, o smaku i zapachu maczy, matcha latte w kubeczku i tak można żyć. Dzięki Ci, Emi, za super paczkę ze smakowitkami. Zostawiam Wam link do sklepu, który prowadzi Emi z kanału Ja Ci Dam Japonia. Zapraszam Was też na jej kanał, gdzie jest dużo ciekawostek o Japonii. Emi też opowiada o różnych kocie. Emi też na swoim kanale porusza temat folkloru japońskiego i różnych takich e, demonicznych e, ciekawostek. E, więc zapraszam Was serdecznie i do jej kanału, i do jej sklepu. A Tobie, Emi, jeszcze raz dzięki za pakę. Kochani, ja się z Wami już żegnam. To był bardzo spontaniczny vlog. Dajcie znać, czy podobają Wam się takie vlogi, czy chcecie takich więcej na moim kanale. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, zostawić kciuka w górę, jeżeli film się Wam podobał i wpaść na mój Instagram. Do zobaczenia już niedługo.